Nauczanie domowe. Poniedziałek, trzynasty tydzień zwykły. Psalm pięćdziesiąty, wersety od szesnastego do dwudziestego trzeciego. Tytuł: Moje czy Twoje? Czemu wymieniasz moje przykazania i na ustach masz moje przymierze? Ty, co nienawidzisz karności, a słowa moje odrzuciłeś za siebie? Ty, widząc złodzieja, razem z nim biegniesz i trzymasz z cudzołożnikami. W złym celu otwierasz usta, a język twój knuje podstępy. Zasiadłszy, przemawiasz przeciwko bratu, znieważasz syna swej matki. Ty tak postępujesz, a ja mam milczeć? Ty myślisz, że jestem podobny do ciebie? Skarcę ciebie i postawię ci to przed oczy. Zrozumcie to, wy, co zapominacie o Bogu, abym was nie porwał i nikt was nie ocali. Kto składa dziękczynną ofiarę, ten cześć mi oddaje. A tym, którzy postępują uczciwie, ukażę Boże zbawienie.
W tej części Psalmu pięćdziesiątego rozbrzmiewa skarga Boga wobec człowieka, który powołuje się na Boże przykazania, ale nie zamierza się do nich stosować. Zwróćmy uwagę najpierw na to, że Bóg bardzo identyfikuje się z tym, co utworzył, z tym, co stworzył, tym, co podarował człowiekowi. I to wybrzmiewa w tym właśnie szesnastym wersecie. Dlaczego wymieniasz, mówi Bóg do człowieka, moje przykazania, moje przymierze? Bóg mówi, to jest moje. Ja wiem, że to jest moje. Ja mam świadomość, że ty mówisz o moich przykazaniach i moim przymierzu. A w związku z tym Bóg chce wskazać, ty nie identyfikujesz się z nimi. Są dla ciebie obce. Ty o nich tylko mówisz, ale ich nie praktykujesz. Dla ciebie są to tylko słowa, a nie działanie, którego chcesz, do którego dążysz i które stało się twoim. Masz je na ustach, ale nie masz w sercu. Te przykazania, krótko mówiąc, Bóg mówi, nie wyglądają na twoje. Ty ich tak w ogóle nie traktujesz. Po czym Bóg to poznaje, że tak może do takiego człowieka powiedzieć? I tu pada bardzo ostre słowo, bo nienawidzisz karności. Nie lubisz posłuszeństwa, nie chcesz się podporządkować, uważasz, że wiesz lepiej.
I przy okazji pojawia się ciekawy obraz. Bóg mówi, moje słowa odrzuciłeś za siebie. Co to oznacza? Może oczywiście oznaczać, porzuciłeś Biblię. Słowa odrzuciłeś za siebie. Nie czytasz jej. Słowa odrzuciłeś za siebie. Ta Biblia, Pismo Święte została za tobą. Stała się niejako przeszłością, księgą zostawioną i zapomnianą. Odrzuciłeś to za siebie. Warto ten obraz zestawić z prawdą, że jest taka jedna rzeczywistość, którą Bóg odrzuca za siebie. Jest. Co to jest? Co Bóg odrzuca za siebie? Grzechy. Grzechy Bóg odrzuca za siebie. Tak mówi Słowo. Jak Bóg grzechy, tak ten człowiek odrzucił Pismo Święte. Można powiedzieć, to jest straszny obraz. Straszna rzeczywistość, że człowiek może właśnie tak potraktować Słowo Boga. A stąd trudno się dziwić, że Bóg mówi, to jest moje przykazanie, to jest moje przymierze. Ja chciałbym, żeby to było twoje, ale to oznacza, że nie mogą być to tylko słowa. Wołajmy więc, rozumiejąc treść tych Bożych skarg, Panie, nie pozwól, by odnosiła się do kogokolwiek taka skarga, kto został przez Ciebie przygarnięty, kto został ochrzczony. Boże, nie pozwól, Boże, nie pozwól, aby taka skarga odnosiła się do kogokolwiek spośród tych, którzy zostali ochrzczeni. Daj, Boże, by nigdy ta skarga nie odnosiła się do mnie. Boże, wlej miłość do Twojego słowa, miłość do Biblii w moje serce i daj, bym Twoje przykazania uznawał za swoje. Twoje przymierze uczynił swoim. Boże, spraw to i daj, abym pokochał Twoje prawo i Twoje przymierze. I nigdy nie zostawał bez Twojego słowa i nigdy Twojego słowa nie zostawiał za sobą. Amen. Niech Ci błogosławi w słuchaniu, przyjmowaniu i w czynieniu słowa Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.